Ten mentalny trik pomoże Ci pozbyć się każdego złego nawyku. Nieważne, czy chcesz przestać odkładać ważne sprawy na później, przestać jeść słodycze, czy skończyć z narzekaniem. Znajdź teraz spokojne, bezpieczne miejsce. Zatrzymaj się na chwilę, weź kilka głębokich oddechów i skieruj swoją uwagę do wewnątrz swojego ciała i umysłu. Wyobraź sobie dwie drogi. Pierwsza droga to taka, w której dalej trwasz w tym nawyku. Wyobraź sobie, jak dokładnie będzie wyglądało Twoje życie za rok, 5 czy 10 lat. Jak pozostanie w tym starym wzorcu wpłynie na Twoje poczucie własnej wartości, relacje z innymi ludźmi, energię do działania, jakość Twojego życia. Pomyśl o konsekwencjach, jakie Cię czekają. Druga zaś droga to ta, w której podejmujesz decyzję, żeby zerwać z tym ograniczającym Cię nawykiem. I tutaj tak samo, wyobraź sobie, jak zmieni się Twoje życie za rok, za 5 bądź 10 lat, jeżeli podejmiesz tą decyzję dzisiaj. Pomyśl o tym, jak wpłynie to na realizację Twoich marzeń i jakości Twojego życia. A teraz na koniec najważniejsze. Podejmij decyzję, którą drogą chcesz iść. Wiem, że zerwanie ze złym nawykiem bywa trudne, ale wierzę, że jest to możliwe, bo sam tego dokonałem. Jeśli chcesz, żebym Ci w tym pomógł, napisz komentarz o treści nawyk, a ja zajmę się resztą.